Hej widzowie, witam was w odcinku z GeoGuessera. Ciekawe czy... Czy, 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 o, czy... Dobra, gdzie my możemy być? Gdzie my możemy być? Czekajcie. No i gdzie my możemy być? No jak... Gdzie możemy być, no? Budset Adia. Nie wiem, to jest gdzieś Czechy to są? Francja? Czechy, ja obstawiam, że Czechy. Węgry. O tyle się pomyliłem się o no kilka, no pomyliłem się o słowa, o jedno państwo, czyli patrz, patrzcie, bo linka od Czech idzie tutaj do Słowacji, do Węgr, więc o więc tak ja bym wam, widzowie, powiedział, że no tak słabo. Dajmy sobie głośniej to. Dobra, tak jest git. Historyn Race. To jest, to jest albo Anglia, a, znaczy nie Anglia, Anglia to jest albo Wielka Brytania, albo, albo to jest Ameryka. Dobra, obstawiam Wielka Brytania. Włochy? A no w sumie tak, bo tam pizzeria była. Ale ja przeczytałem ten napis i myślałem, że to, że pisze tak, no pisze tak. To są Chiny? Albo... Nie no, czekaj.
Nie no, w Chinach. To są Chiny. To jest, Chi- to są Chiny. No, muszą to być Chiny. Pomyliłem się o dwieście, o dwa tysiące ileś tam. Ja. Gdzie to może być? Nie no. Nie wiem, czekajcie, no. Czy to tam nie jest O-Block? Tam nie jest O-Block? To jest to Chicago. To musi być Chicago. Gdzie jest Chicago? Weź, zaznacz, a... A nie wiesz, gdzie jest Chicago, nie? To... Ej, widzowie, zróbmy, że strzelam gdzieś. To... Co zaznaczyłem? Szwecję. Irlandia. Irlandia. To już na pierwszy rzut oka chyba widać, że to jest Los Angeles. Znaczy to... Ale za biedne, za bardzo obskurne na Los Angeles w sumie. Ale no ulice tak jak z G T A, nie?
To bym dał, że to będzie... Szwecja? Chyba Szwecja. A mi tak to wygląda na Szwecję. Czekaj. Re- rejestrację widać? Czekaj. Ale... Dobra, ja strzelam, że Szwecja. Znowu Szwecja. Rumunia. dwa tysiące pięćdziesiąt dwa kilometry się pomyliłem. A... Jakby mi się Polska trafiła, to by było najłatwiejsze, nie? Ale to mi się widzę, że trafiają takie kraje, co... Znak. Czekaj, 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 cofnij się, cof, co, co. Nie ma szans, żeby to była Polska, bo nie mamy takich znaków dziwnych, nie mamy takich długich, mamy krótsze. Czekaj, bo tam było znak. Myślałem, że zakaz. To nie, nie, nie. To nie Polska. To nie Polska na pewno. Szybko, bo czas mija. Dobra, strzelam. Rosja. Albo Czechy. Albo Niemcy. Walnę Ukraina. Francja. To była Francja. O, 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 o. Jak będzie na... Czekaj, to może być... Czekaj, bo tam jest znak. Czekaj, z daleka nie widać. Podejdźmy. Podejdźmy już, tylko że tu... Tak się wolno pod to podchodzi, że ja nie mogę. Po jakiemu to? No to jak po jakości jest taka jakość tej gry. Jak to jest wszystko załadowane, to to jest...
Nie no, to jest Rosja, na pewno Rosja. To musi być Rosja. Albo... Nie, nie wiem, to może być też... Widzowie Czechy to też mogą być, więc... To walne może Czechy, a jak to będzie Rosja, to znaczy, że miałem dobrą myśl. Tak, to było w Rosji. Obok Białorusi. Mogłem, mogłem dać tą Rosję. Tu, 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 tu. Rejestracji nie widać. To jest, bo to jest z map, z map Google'a, no to rejestracji nie można, nie może widać, ale coś, coś jest na rzeczy, co nie? Tu, tu. Dobra, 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 dobra. Ja. Po jakiemu to jest napisane? Bo pisze A, jakieś dziwne N, T K, Anteka. Po jakiemu to może być? Czechy chyba. W Ukrainie. Coś to jest chyba w Ameryce. To jest chyba w Ameryce. Bo, bo ja mam taką myśl, bo tam no widać miasto, ale takie miasto, spore miasto, więc mam taką myśl, nie? Stany Zjednoczone. Jaka? Japonia. La, Japonia. Japonia. Japonia? Japonia. W sumie. Ja cię... Bam, ba, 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 czekaj, czekaj, mordeczko, czekaj, czekaj, czekaj.
Nie wiem, czemu mi to przypomina Polskę, ale no, po tych drogach to to mi przypomina Polskę, bo... Ale... Ja byłem ostatnio w górach. Ty, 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 tam tego stoku nie widać? Ale nie, bo to ja widziałem. Nie no, to może być Polska, to mo ja mogę nawet podać do, dokładną lokalizację, to jest gdzieś... To jest gdzieś obok Krakowa, to jest gdzieś tutaj. Nie, to jest obok Słowacji. Albo w Słowacji. Aha. No dobra. Granie w taką grę jest przyjemne, ja wam powiem. Oj, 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 oj. To mi na... Pierwsza flaga Ameryka. Może to być Ameryka, no. Może to być Ameryka. Bo pierwsza flaga to Ameryka. Później są... Strzelam Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone strzelam. Jest, jest to w Ameryce, tylko że w innym miejscu, więc... Ja dokładnie tam... Ja tam od razu waliłem, że Stany Zjednoczone. Tam gdzie było napisane Stany Zjednoczone. To mi wygląda na... Na Norwegię? Albo... No na Norwegię trochę. Ty, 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 ty. Albo nie, to są Włochy chyba. No Włochy, bo we Włoch, we Włoszech. Ty, ty, ty. Ty, bo tu chyba widać coś. Ty, tu nie widać tego. Ty, ty tu nie widać Watykanu? Z obok... Nie wiem. To, ale to musi być we Włoszech. Na pewno to jest we Włoszech. Włochy, no. Italii. W Finlandii? Gdzie to może być? Hmm, Hisz... Jej, Hiszpania chyba. Hiszpania. Wielka... W Londynie. Dobra, widzowie, to by było na tyle, elo.